Cześć, witam, dzień dobry, tu SilverStacker kropka p l i kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Zapraszam na nieco spóźnioną prezentację i recenzję pierwszej monety o postaciach z D C Comics, czyli Batmana z Wysp Niue. Od pojawienia się monety na rynku minęło już troszeczkę czasu. W międzyczasie pojawiło się kilka prezentacji tej monety na YouTubie moich kolegów, więc dziękuję i naprawdę doceniam, jeśli nadal oglądacie film i jesteście ciekawi mojej opinii w tym temacie. Nie powinno dziwić, że Batman wzbudził wiele emocji zaraz po ogłoszeniu tego wydania. Porównywano monetę do komiksowego konkurenta, czyli Spidermana, zastanawiając się, czy ta moneta również będzie tak samo popularna. Obawiano się o jakość monety z mennicy Nowej Zelandii, o ewentualne milk spoty czy uszkodzenia fizyczne w transporcie. Tak więc widać było spore poruszenie i zainteresowanie tym tematem. Jednakże głosy co do sensu zakupu tej monety wydaje mi się, że były podzielone. Nie przeszkodziło to jednak w tym, by moneta w Polsce rozeszła się bardzo szybko, mimo że cena oscylowała na poziomie około dwustu złotych za sztukę. Za granicą można było tą monetę kupić przez pewien okres czasu taniej, ale tam również popyt podbił cenę zakupową monety w dość szybkim tempie. A jak przedstawia się sama moneta? Monety dla przypomnienia to jednouncjowa moneta srebrna o nakładzie piętnastu tysięcy egzemplarzy. Wydano również jednouncjową wersję złotą o nakładzie do stu pięćdziesięciu sztuk. Moneta ma otwierać serię prezentującą bohaterów komiksowego świata D C Comics. Czy też ta seria skupi się wyłącznie na superbohaterach z Ligi Sprawiedliwości? Czy być może jest szansa na to, że pojawi się Joker i na przykład Dwie Twarze? To, to trudno mi w tym momencie powiedzieć i, i, i potwierdzić. Znalazłem kilka sprzecznych troszeczkę ze sobą informacji, więc nie wiem, ale myślę, że jeśli na monetach pojawią się również i złoczyńcy, to, to myślę, że będzie to jedynie plus dla tej serii. Tak więc sama moneta prezentuje się moim zdaniem bardzo fajnie. Naprawdę jestem zadowolony z tej, z tej monety i z tego zakupu. Oczywiście nie ma żadnych widocznych uszkodzeń na tej monecie, czy jakichś zadrapań, zarysowań, nie mówiąc o, o milkspotach i tak dalej. Finalnie wydaje mi się, że moneta wypadła zdecydowanie lepiej niż na zdjęciach. Tutaj te ryski, takie plamki to są niestety na kapslu. Nie zdążyłem go jeszcze wymienić, więc, ale myślę, że to zrobię po prostu, bo to troszeczkę, troszeczkę tutaj psuje efekt tej monety.
Na monecie, tak jak widzicie, troszeczkę jest inaczej przedstawiona postać niż to jest na, Mar- na Marvelach. Na Marvelach mamy superbohaterów z bliska. Tutaj mamy, tutaj widzimy całą postać, także mamy też parę płaszczyzn. Z przodu mamy Batmana, z tyłu w oddali jako tło mamy miasto, powyżej jest też logo naszego bohatera, więc to wszystko ładnie ze sobą zgrywa. Mam taką mam, taką mam tutaj właśnie opinię w tym temacie, może tak powiem. Fajne jest też to, że, że jest tutaj kilka technik zastosowanych. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale logo jest, jest wypolerowane, z tyłu jest troszeczkę taki większy mat, więc, więc widać tą wielopoziomowość, te różne, równe te, i te różne techniki, więc, więc myślę, że to naprawdę bardzo ładnie tutaj współgrywa ze sobą. I myślę, że to jest naprawdę ciekawa pozycja. I, i naprawdę jestem zadowolony, że, że ten Batman tak się prezentuje. Oczywiście nie będę tutaj się bawił w jakieś przewidywania co do popularności tej monety. Tego typu wydania wiadomo, że rządzą się swoimi prawami. Wśród kolekcjonerów jest zapewne dużo fanów komiksów, zarówno Marvela, jak i D C Comics. Poza tym mamy ostatnio naprawdę duży ogrom filmów o superbohaterach. Tak ilościowo patrząc, to do tej pory prym wiódł chyba Marvel i miał tych wydań z, związanych tutaj z Avengersami i praktycznie każda postać miała po dwa, trzy filmy, więc, więc tych filmów naprawdę było sporo w ostatnim czasie, ale też D C Comics nadrabia powoli straty. Z tego co widziałem, to w tym albo w przyszłym roku ma się pojawić druga część Ligi Sprawiedliwości. Zapowiedziano również kolejną część Batmana, więc, więc myślę, że tutaj D C Comics też ten okres, który, który przespał, to, to myślę, że też będzie nadrabiał. Oczywiście co innego srebro fizyczne, a co innego filmy, ale myślę, że filmy po prostu podnoszą popularność nawet tych bohaterów, które, którzy nie są tak bardzo popularni, albo też podnoszą świadomość osób, które po prostu nie, nie interesowały się swego czasu komiksami. Wracając do monety, to myślę, że osoby, które zdecydowały się na zakup swoich egzemplarzy, to nie powinny mieć na pewno zastrzeżeń co do jakości wykonania tej monety. Ja kupiłem symbolicznie jeden egzemplarz do kolekcji, ale z tego co widziałem, są osoby, które, które kupiły to troszeczkę w większych ilościach tą monetę, licząc na, na jakieś tam zyski spekulacyjne, ale, ale w porządku. Są różne sposoby inwestowania w srebro i mnie to absolutnie nie przeszkadza.
Jednakże odpowiedź, czy to inwestycyjnie był dobry ruch, to myślę, że musimy troszeczkę bardziej jeszcze poczekać. Na pewno istotne będzie, jak często seria będzie się pojawiała i, i która z kolejnych monet, w jakiej kolejności ci superbohaterowie albo ewentualnie złoczyńcy będą się pojawiać. Jeśli miałbym obstawiać, to podejrzewam, że, że następny będzie Superman, ale, ale czy tak się stanie, to musimy, musimy poczekać za, za mennicą. Reasumując, jestem zadowolony z zakupu, cieszę się, że kupiłem tą monetę, mimo że cenowo było to po górnej granicy przedziału, jaki miałem przeznaczonych na ten zakup, i pozostaje nam jedynie czekać, który z superbohaterów tej właśnie serii pojawi się na następnej monecie. Zachęcam do dzielenia się waszymi opiniami na temat monety, a także tej nowej serii. Zapraszam więc do sekcji z komentarzami. Zachęcam też do zostawienia śladu po sobie, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Bardzo mnie cieszy, jeśli moje filmy zyskują przynajmniej sto, sto łapek w górę, więc, więc naprawdę bardzo zachęcam do, do, do klikania w ten właśnie przycisk i w tą właśnie łapkę. Jeśli jesteście tu od niedawna, chcielibyście zostać na dłużej, to oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji. A na dzisiaj to tyle, co miałem dla Was przygotowane. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już wkrótce. Miłego weekendu, trzymajcie się, cześć.